piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwadzieścia minut po północy. Przed chwilą skończyłem czyścić piec po dziesięciu dniach przerwy z tych wszystkich zabrudzeń, które ma osadzone na ściankach. Popielnik był ostatnio czyszczony ze cztery dni temu. Zatem dzisiaj troszeczkę tego było mniej. Mam tutaj taki specjalny metalowy kociołek. I jest w nim około połowa zawartości. Ostatnio, gdy czyściłem piec razem z popielnikiem, a w popielniku było sporo, zebrało się do pełna. W tej chwili temperatura podajnika jest czterdzieści osiem stopni oraz zmiana jest taka, że jak zacząłem czyścić, ten podajnik miał temperaturę czterdzieści osiem stopni, przepraszam, pięćdziesiąt dwa stopnie. Przełączyliśmy pracę z trybu dwustanowego na pracę z algorytmem P I D i zauważyliśmy taką różnicę, że piec zadowolił się dwoma workami na około trzy dni. W tym przypadku mówimy o pracy w trybie letnim cały czas. Dlaczego w trybie letnim? Ponieważ poprzednim razem, kiedy pracował w trybie dwustanowym, zabierał około worka, powyżej worka na dobę. W momencie, kiedy zaczął pracować na samym początku na pompach równoległych, też w algorytmie pracy P I D, zabierał w tym trybie zabierał dwa worki. No właśnie, gdy było to zaznaczone, zabiera, zabrał dwa worki na dobę. Temperatura spalin siedemdziesiąt sześć. W momencie, kiedy zaczynał piec pracę w trybie dwustanowym, około siedemdziesięciu stopni wynosiła temperatura jego spalin. W momencie, kiedy zaczynał tę pracę, podawał, dmuchał, temperatura rosła aż do momentu, kiedy osiągnęła około sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu stopni i wtedy kończył pracę, ponieważ tutaj było czterdzieści dziewięć stopni i piec kończył pracę. Wtedy przechodził w podtrzymanie.
Nadal mamy tutaj czterdzieści osiem stopni. Tak jak mówię przed chwilą, na początku czyszczenia było pięćdziesiąt dwa stopnie. To może współczynniki P I D obejrzymy. To czynnik mocy kotła sześćdziesiąt pięć procent. Korekta dolna nie była zmieniana. Korekta górna nie była zmieniana. P I D nadzór. Czas podawania. Jak dobrze kojarzę, to nie było zmieniane przez nikogo z nas. Parametry bufora, no niestety bufora tutaj nie mamy. Ustawienia zaworów. Zawór wbudowany jeden dwa. Nie ma tu żadnych zaworów. Jest tylko taki zawór trójdrożny. Tak wygląda podłączenie, wyjście z pieca. C W U. Zasilanie. Tam z tyłu powrót, już tam tego może nie będę pokazywał. To jest podłączenie tej zimnej wody, która ma stanowić zabezpieczenie w momencie, kiedy piec się zagotuje. Tak przynajmniej instalator powiedział, że takie coś musi być. Tutaj ta rura daje zasilanie, zaraz pokazuję gdzie. Tą rurą i rozdziela się na pompę C O i pompę podłogową. Dlaczego nie ma czujnika dla pompy podłogowej? Ponieważ tutaj jest takie coś, co podobno powoduje, że temperatura jest ustawiona za pomocą tego i on nie przepuści wyższej temperatury. Nie mogę zdjąć. Tak to wygląda w moim przypadku. Tak to jest ustawione. U góry jest szóstka. Tutaj niżej jest trójka na samym dole. Nie wiem, jak to widać. Tak to wygląda. Dlatego instalator powiedział, że tutaj nie ma potrzeby zakładania czujki od pompy C O, od pompy podłogowej, czyli pompa dodatkowa jeden, że nie ma potrzeby zakładać czujnika, który ma rzekomo odcinać który ma odcinać yy, przepływ temperatury, zatrzymać pompę. Ktoś zapyta, dlaczego tutaj jest tylko jedno zasilanie. Panowie, którzy montowali, chyba wyszli z tego założenia, że tak jak było wcześniej, tutaj stał piec olejowy i tutaj było podłączenie jedną rurą do zasilania. To tak samo zrobili. Nie rozdzielili tego w tym przypadku na dwie osobne rury. Żadnego siłownika od sterowania z zaworem wbudowanym nie ma. Jest tylko taki zawór. Dlaczego jest ustawiony na pięć? Ponieważ wcześniej był ustawiony na dziesięć, czyli był pełny przepływ i w pomieszczeniach panowała temperatura dwadzieścia sześć stopni. dwadzieścia sześć stopni panowało w pokoju, gdzie jest sterownik, teraz jest dwadzieścia cztery osiem. Temperatura spadła od piątku, a dzisiaj mamy już środę, bo jest po północy. Skręciliśmy zawór właśnie w tym miejscu na pięć. Skręciliśmy również grzejniki i trochę się ochłodziło na dole, bo pokojówka już temperaturę osiągnęła. O, nie to. Pokojówka już temperaturę osiągnęła, bo literka P już się nie mruga, tylko jest cały czas wyświetlana. A co tutaj mogę jeszcze powiedzieć? Podłogówka. Dla pieca to jest pompa podłogowa jeden. W momencie, kiedy pokojówka osiągnęła, to osiągnęła temperaturę, pompa się wyłączała, a u góry w pokojach, gdzie są tylko same grzejniki, było zimno, a na dole temperatura hmm, nawet była przekroczona. A dlaczego? No pewnie z racji tego, że ta czujka nie była podłączona. Nie było, nie jest podłączona ta czujka od pompy podłogowej i nie miało co tej pompy zatrzymać. Ona cały czas pracuje w trybie ciągłym, chyba że wejdę sobie w menu instalatora, pompę dodatkową jeden i ją wyłączę. To wtedy przestanie pracować.
A z racji tego, że ona cały czas pracuje i podłogi są ciepłe, a chcieliśmy, żeby było na odwrót, żeby grzejniki były ciepłe. Tak jak mówiłem, z racji tego, że u góry nie ma podłogówki w innym pomieszczeniu niż w łazience. To instalator wpadł na pomysł, że zamieniamy kable i teraz dla pompy dodatkowej jeden piec myśli, że zasila tą pompę. Kiedy tak naprawdę pompa C O cały czas pracuje. Taki był pomysł instalatora i dzięki temu teraz u góry w pomieszczeniach jest ciepło. Tak jak mówiłem, teraz piec został przełączony w pracę na pidzie w trybie letnim. No i zadowala się na chwilę obecną. Hmm, może troszkę więcej jak połową worka na dobę. Tak, tak, bo dwa worki wystarczyły na trzy doby, jak na razie. Spieków jest mniej, piec jest mniej zawalony. Zaraz to pokażę. Otwieram. Tak to wygląda w tej chwili. Spieków jest mniej niż było wcześniej. Teraz próbuję zapalić oświetlenie z telefonu. Tak to wygląda teraz. Wcześniej to potrafiło być tak dużo spieków, że deflektor został zrzucony przez nie. Tak, został przez nie zrzucony i wielokrotnie, dwa, trzy razy już miałem go w popielniku. Co podejrzewam, że nie powinno mieć miejsca. Dobra, zamykam. To może w takim razie jeszcze pokażę, jaki ten popiół jest. To jakiś większy kawałek. Troszeczkę bardziej sypki niż poprzednim razem. Mogę go zgnieść. Mogę go zgnieść. Tak to wygląda na chwilę obecną. Zgodnie z sugestią jednego z komentujących zrobiłem tutaj szczelinkę. Może nie na dwa centymetry, tak jak sugerował, ale zawsze mogę troszeczkę jeszcze podkręcić i szczelinka się zrobi większa.
Jak tutaj kadry są nie w porządku, to proszę mi wybaczyć. Jedną ręką nagrywam, a druga jest czarna od czyszczenia pieca. I tak na tą chwilę to wygląda. Jeden z komentujących dał informację, że temperatura podajnika nie powinna być większa niż czterdzieści pięć stopni. Teraz mam czterdzieści siedem i temperaturę spalin osiemdziesiąt. Tak jak mówiłem, w pracy dwustanowej od siedemdziesięciu się zaczynało, kiedy piec miał czterdzieści sześć stopni, a tutaj pięćdziesiąt siedem jest cały czas zadana. No, tak wygląda temperatura C W U w tej chwili. I w momencie, kiedy tutaj mam zadaną czterdzieści pięć, piec osiągał czterdzieści sześć temperatury wody. Tak zaczynała się praca. Pracował do momentu, aż z czterdziestu sześciu zrobiło się czterdzieści dziewięć. Przestawał pracować. Na spalinach było sto pięćdziesiąt stopni prawie. Wentylator przestawał się kręcić. Piec był w podtrzymaniu i czasami temperatura urosła do pięćdziesięciu dwóch. Jak już się tak rozpędził, te czterdzieści dziewięć osiągnął, to pięćdziesiąt dwa czasami dociągnął. Yy. Pewnie jeszcze jakieś pytania, jakieś komentarze się na pewno pojawią. Będę dalej próbował rozwikłać, jak piec ustawić. A jeżeli chodzi o informacje z serwisu T H, bo niestety do Sasa się nie dodzwoniłem, no to powiedzieli mi, że w trybie dwustanowym tylko i wyłącznie S A S mi pomoże, w trybie P I D oni mogą mi coś pomóc, ale w dwustanowym ustawieniu pieca nie. W tym momencie po włączeniu P I D-a osiągnąłem dwie korzyści. Temperatura tutaj na podajniku spadła oraz temperatura, przepraszam, spaliny nie są aż tak gorące i zużycie jako groszku spadło. Tutaj pojawiła się jeszcze, jeszcze pojawiło się pytanie, w którym miejscu mam ten czujnik od temperatury podajnika podłączony. A cholera wie. Szczerze mówiąc, to nie wiem. Chyba gdzieś tutaj z tyłu. Momencik, przełożę sobie rękę. Nie wiem jak widać, ale wydaje mi się, że gdzieś tutaj.
Nie czuć tutaj takiego ciepła. Tutaj czuć, że jest cieplejszy. A i jeżeli ktoś by mógł mi jeszcze wytłumaczyć jedną rzecz. W tym momencie wentylator ma sześćdziesiąt procent siły nadmuchu według wskazania na monitorze. A w momencie, kiedy pracował w dwustanie na trzydzieści pięć procent, był o wiele, wiele głośniejszy. Z czego wynika, że on teraz przy sześćdziesięciu procentach siły nadmuchu pracuje o wiele ciszej. Czy to wynika ze współczynnika mocy? Jeśli ktoś może mi odpowiedzieć na to pytanie, to mi coś rozjaśni. Będę wdzięczny. Tutaj jeszcze jedną rzecz pokażę. O, nie tu. Też nie tu. Gdzie to było? Tu było. Moc kotła pierwotnie wynosiła osiemdziesiąt pięć procent. Została zmniejszona do sześćdziesięciu pięciu procent. I teraz tak pracuje. Dobra, wystarczy. Prawie osiemnaście minut tłumaczenia.